Szczęść Boże, coś wam powiem. Zdecydowanie lepiej się idzie, kiedy na drodze towarzyszą nam znaki. Jasno i konkretnie wskazują kierunek. A kiedy ich brakuje, czujemy się zagubieni. My wcale nie różnimy się znacząco od tych ludzi, o których Jezus mówi, że są plemieniem żmijowym, choć możemy sobie mieć inne zdanie. Często się daje słyszeć z ust poszczególnych ludzi, że są wierzący. Ale kiedy się przyglądamy ich życiu, to nic na to nie wskazuje. Ich słowa, ich czyny, ich decyzje wręcz są zaprzeczeniem wartościom chrześcijańskim. Jak to sobie wytłumaczyć, że my chcemy znaków, ale sami nie chcemy stać się znakiem dla innych? Jonasz miał głosić zniszczenie Niniwy, mitycznego wielkiego miasta, które odeszło od życia prawem Bożym i zaczęło żyć swoim życiem, pozbawionym jakichś zasad moralnych. Ci ludzie zatracili się w swoim myśleniu o sobie i Bóg się o nich upomniał. Zapowiedzią zniszczenia wstrząsnął ludźmi, którzy się opamiętali i poważnie potraktowali słowa proroka. Przerazili się, że stracą wszystko. Czego dziś świat się boi najbardziej? Wojny? Kataklizmu? Zarazy? Nie. Boi się straty swoich przywilejów, swoich bogactw. No bo jak to jest, że w kraju, gdzie trwa wojna, jedni walczą, a inni się bawią? Bo wychodzą z założenia, że z życia trzeba korzystać. Nawet w obliczu zagrożenia. Ludzie dziś żądają znaku, który udowodni, że Bóg istnieje. Dopóki nie zobaczą namacalnie Jego obecności, nie zmienią swojego postępowania. Dzisiejsze pokolenie stało się mało wrażliwe na ludzką krzywdę. A co za tym idzie, jeśli coś ich nie dotyczy, to nie reagują. Jonasz pozwolił na to, żeby wyrzucili go za burtę, by w ten sposób uratować załogę statku. Natomiast Jezus pozwolił się zabić, by w ten sposób uratować ludzi przed burzą grzechu. Tyle, że dziś grzech przestał ciążyć. Myślenie o zbawieniu przestało być brane poważnie. Śmierć Jezusa i Jego zmartwychwstanie jest podważana na każdym kroku. Nawet więcej, znak Jego śmierci, czyli krzyż, stał się znakiem sprzeciwu, bo psuje wizerunek i zasmuca. Bo człowiek nie chce być smutny. Nie chce zobaczyć, że źle postępuje, bo pragnie się cieszyć i żyć bez konsekwencji swoich czynów. Ale tak się nie da. Moje postępowanie ma realny wpływ na moją przyszłość. Mój grzech wpływa na moje kolejne działanie. Nie wiem, czy też to zauważacie, że pułap naszych wymagań z dnia na dzień staje się coraz niższy. Kiedyś mieliśmy jeszcze ambicje, by się starać żyć porządnie. Dziś wielu nawet nie ma ambicji, a co dopiero mówić o pragnieniu porządnego życia. Jonasz zadziałał skutecznie na pogański lud. Ale czy dziś miałby taką samą siłę przebicia? Minął tydzień od naszego posypania głowy popiołem. Ten znak jeszcze wielu chętnie przyjmuje, być może z przyzwyczajenia. Tylko czy to realnie wpływa na życie? Czy już nastąpiły jakieś zmiany?
Bóg dał Jonaszowi moc, by jego słowo przekonało ludzi. I oni uwierzyli, choć nie mieli pewności, że tak się stanie, jak mówił prorok. Do nas mówi sam Bóg przez słowo żywe swojego Syna. I to jest znak, który zbyt często pomijamy, który trudno nam odczytać, który wymaga od nas zaangażowania, pochylenia się nad nim, skupienia i uwagi. Ale najpierw muszę go dostrzec i dać mu działać w swoim sercu, a później w swoich czynach. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.